W dzisiejszym Motonewsie podróbka Land Rovera Defendera za prawie siedemset tysięcy złotych. Pociąg wjechał w lawetę z drogimi samochodami. Tesla potężnie obniżyła ceny swoich samochodów oraz dowiedzieliśmy się, co w swoim garażu posiada obecny mistrz świata Formuły jeden. O tym między innymi posłuchacie w skrócie najważniejszych informacji ze świata motoryzacji z minionego tygodnia, a pierwszy news będzie dotyczył Forda Mustanga. Mustanga, który oficjalnie dziesiąty rok z rzędu stał się najlepiej sprzedającym się samochodem sportowym na świecie. Wiem, że pewnie co po niektórzy mogą kwestionować to, czy Ford Mustang w ogóle jest samochodem sportowym, no ale tak oficjalnie jest on klasyfikowany w segmentach motoryzacji. Przypominam tylko, że w tym roku do sprzedaży wchodzi nowa, siódma generacja tego legendarnego samochodu. I na jej temat pojawiło się kilka ciekawych informacji. To, że niektóre samochody ze Stanów Zjednoczonych, nie tylko Mustanga, można odpalać zdalnie za pomocą kluczyka, to no nie jest żadna nowość. Natomiast Ford w tej siódmej generacji Mustanga wprowadza coś, czego jeszcze nigdzie nie było. A mianowicie funkcję, która umożliwi zdalne przegazowanie samochodu nawet do pięciu tysięcy obrotów. Komu taka funkcja w ogóle ma służyć? Myślę, że jest to dobre pytanie. Nie wiem, do wkurzania sąsiadów czy coś. Dajcie znać w komentarzach, jak wy byście ją wykorzystali i myślę, że jakąś najbardziej kreatywną odpowiedź stosownie nagrodzimy. Pojawiła się jeszcze jedna ciekawa informacja na temat nowego Forda Mustanga, a mianowicie to, że nie jest wykluczone, iż w sprzedaży pojawi się Ford Mustang Raptor, czyli podniesiony Mustang z, uwaga, napędem na cztery koła. Wiadomym jest chyba tutaj, skąd zaczerpnęli inspirację na taką wersję swojego samochodu, no bo Lamborghini Huracan Sterrato czy Porsche dziewięćset jedenaście Dakar to motoryzacyjne twory, o których ostatnio było dość głośno. I szczerze, nie spodziewałem się, że tworzenie uterenowionych sportowych samochodów stanie się niejako trendem, a tu jednak wychodzi na to, że proszę bardzo, jest taka szansa i chyba nawet mnie to cieszy. W tym roku przypada setna rocznica wyścigu Le Mans. Pierwsza edycja tego dwudziestoczterogodzinnego, legendarnego, morderczego wyścigu została zorganizowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Ogarnijcie, że na początku w tych wyścigach zawodnicy startowali indywidualnie, a dopiero z czasem wprowadzono dwu- oraz trzyosobowe zespoły. To oznacza, że na początku organizowania Le Mans cały dwudziestoczterogodzinny wyścig musiał przejechać jeden kierowca. I w ogóle fajnie postęp w motoryzacji widać po tym, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w ciągu dwudziestu czterech godzin zwycięzcy udało się wykręcić sto dwadzieścia osiem okrążeń, a obecnie jeden samochód robi około trzystu osiemdziesięciu. Wokół wyścigu Le Mans krąży niesamowita kultura oraz niesamowita legenda.
I z tej też okazji, a więc stulecia Le Mans, marka Diverse, która jest partnerem dzisiejszego odcinka, wypuściła specjalną kolekcję. Być może zauważyliście, ale t-shirt oraz bluza, które mam na sobie, z niej właśnie pochodzą. A do wyboru oprócz tego macie zdecydowanie więcej produktów, włącznie z czapkami, polówkami, koszulami czy kurtkami. Także jeżeli jesteście fanami wyścigu Le Mans i chcielibyście dumnie nosić coś nawiązującego do tej legendy w motorsporcie, to sprawdzajcie link w opisie. Chińczycy ogłosili cenę ich samochodu inspirowanego nowym Land Roverem Defenderem. Inspirowanego to myślę, że takie ładne słowo, no bo Chińczycy już w sumie przestali tak kopiować jeden do jeden europejskie rozwiązania stylistyczne w samochodach. Natomiast w dalszym ciągu w ich autach da się dostrzec jakieś tam nawiązania. I tak też jest w tym przypadku, ale B Y D yangwang U osiem, bo tak nazywa się ten samochód, wygląda trochę jak taki Defender z dwa tysiące czterdziestego roku. Swoją drogą yangwang U osiem brzmi bardzo premium, nie? Tak słyszycie yangwang U osiem i od razu macie skojarzenia z czymś marki premium, co?
Nope.
Na wieść o cenie tego samochodu wielu popukało się w głowę, zważywszy na to, że nowy Defender jest prawie dwukrotnie tańszy, ale yangwang U osiem to samochód elektryczny, który rzekomo ma generować aż tysiąc sto koni mechanicznych. Co prawda producent mówi, że ten samochód ma posiadać cztery silniki elektryczne, każdy o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych, co po prostej matematyce, no jak w mordę strzelił, daje dziewięćset koni mechanicznych, ale powiedzmy, że nie czepiajmy się tutaj już szczegółów. Auto faktycznie ma być szybkie i bardzo luksusowe w środku, co w jakiś tam sposób tłumaczy jego cenę. Producent w ogóle chwali się, że auto potrafi kręcić bączki w miejscu, ale co najlepsze, rzekomo jest w stanie pływać. Jakim cudem? Powiedzcie mi, jakim cudem, skoro to jest auto elektryczne, więc pewnie waży jakieś siedemdziesiąt trzy tony dwieście pięćdziesiąt kilogramów. No, niezależnie od tego, nawet jeżeli to jest rzeczywiście jakimś cudem możliwe, to jest to chińska elektronika, która pewnie po zalaniu no nie będzie trzeba długo czekać, żeby nastąpiło jakieś... A w temacie aut elektrycznych to Tesla zrobiła już drugą w tym roku obniżkę cen swoich samochodów, co oznacza, że taką na przykład Tesla Model trzy Performance można obecnie kupić nawet za dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, co jak na samochód, który przyspiesza do pierwszej setki w trzy i trzy dziesiąte sekundy jest no niemalże okazją życia. Ej Karol, słyszałeś, że Tesla, którą kupiłeś w grudniu, potaniała o prawie pięćdziesiąt koła?
Wszystkie Tesle potaniały, co jest ewenementem, zważywszy na obecną sytuację na rynku, gdzie zasadniczo wszystkie inne samochody drożeją. Co więc tym razem knuje Elon Musk? Okaże się wkrótce, ale na pewno jest to bardzo odważne posunięcie. Posunięcie, które z pewnością sprawi, że mnóstwo oczu zostanie skierowanych w stronę Tesli. Bo dając Wam taki punkt porównawczy, takie B M W i cztery M pięćdziesiąt, które jest o sześć dziesiątych sekundy wolniejsze do setki od trójki Performance, startuje od trzystu sześćdziesięciu dwóch tysięcy pięciuset złotych. Czyli jest o ponad sto tysięcy złotych droższe, co jest no niemałą różnicą w takim segmencie. A w temacie jeszcze B M W. W nomenklaturze tego producenta zaczęły się pojawiać usportowione modele niezaprojektowane przez dział M o oznaczeniach takich jak M pięćdziesiąt czy M sześćdziesiąt. A teraz światło dzienne ujrzał kolejny poziom samochodów marki B M W, czyli poziom M siedemdziesiąt. Takie oznaczenie dostał najnowszy luksusowy elektryczny sedan, czyli B M W i siedem M siedemdziesiąt X-Drive. I przy okazji jest to też najmocniejsze elektryczne B M W, jakie jest produkowane. Auto generuje sześćset sześćdziesiąt koni mechanicznych i tysiąc sto niutonometrów oraz potrafi przyspieszyć do setki w trzy i siedem dziesiątych sekundy. Niby szybko, ale nadal jest to wolniej niż Tesla Model trzy Performance. Ale jak na auto, które waży dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt kilogramów i zasadniczo ma służyć do wożenia prezesa, to chyba to jest nawet aż za dobry wynik. Mniej więcej tydzień temu doszło do dość nietypowego wypadku. Na Florydzie pociąg wjechał w lorę załadowaną samochodami takimi jak Range Rover, B M W, Porsche czy Mercedes. Jeżeli ktoś miał załadowane swoje samochody na tej lawecie, to zdecydowanie współczuję, zwłaszcza jeżeli jakieś samochody na tej lawecie miały docelowo na przykład dotrzeć do Polski. Ale na szczęście pośród całego tego zdarzenia nikomu nic poważnego się nie stało. A Lexus chce wypuścić na europejski rynek dość nietypowy samochód, który do tej pory oferowany był tylko i wyłącznie na chińskim rynku. Samochód nazywa się Lexus L M i z pozoru z zewnątrz nie wygląda jak coś szczególnie innowacyjnego, a jednak jest to van iście vipowski i wyjątkowy. Ma to być van do prawdziwie luksusowego podróżowania, który może wychodzić w konfiguracji mieszczącej wewnątrz zaledwie cztery osoby. Wówczas z tyłu znajdują się dwa potężne fotele z niesamowitą ilością miejsca. Pasażerowie mają do dyspozycji, uwaga, czterdziestoośmiocalowy ekran oraz przegrodę odgradzającą ich przestrzeń od przestrzeni, w której znajduje się kierowca. Standardem, zwłaszcza w Europie, jak chodzi o samochody do wożenia prezesów, są różnej maści limuzyny. Natomiast jak zostanie odebrany limuzynowaty van? W sumie sam jestem naprawdę ciekaw, no bo są to jeszcze takie poniekąd niezbadane tereny.
Jako ciekawostka dowiedzieliśmy się, jakie samochody w swoim garażu posiada obecny mistrz świata Formuły jeden, czyli Max Verstappen. Pierwszym autem, jakie Max otrzymał od swoich rodziców, było Renault Clio R S, które nadal jest w jego rękach. Max ma również u siebie samochód wyścigowy Renault R S zero jeden oraz cztery Astony Martiny. Ma Astona D B jedenaście, Astona Vantage, D B S-a Superleggera oraz, uwaga, Astona Martina Valkyrie. Do tego jeszcze Ferrari cztery osiem osiem Pista, Ferrari Monza S P dwa oraz Mercedes C sześćdziesiąt trzy S A M G. Czyli wszystko wskazuje na to, że Max zdecydowanie lubi samochody marek konkurencyjnych zespołów, z którymi walczy podczas wyścigów Formuły jeden. Ale najbardziej sentymentalnym samochodem, który znajduje się w garażu Maxa Verstappena, jest Porsche G T trzy R S z dwa tysiące szesnastego roku, które kupił sobie jako prezent od siebie, dla siebie po wygraniu swojego pierwszego Grand Prix w historii. W sumie wszystkie samochody w garażu dwudziestoczteroletniego kierowcy Formuły jeden warte są mniej więcej dwadzieścia siedem milionów złotych. I na tej informacji kończymy dzisiejszego Motonewsa. Dzięki Wam śliczne za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Za tydzień, czyli w Motonewsie, na którym najprawdopodobniej mnie nie będzie. Dlaczego? To tutaj obserwujcie naszego Instagrama, bo z niego dowiecie się, dlaczego nie będę w stanie tego odcinka osobiście poprowadzić. Jeżeli wytrwałeś do końca, dzięki, na razie.